Wciąż trwająca wojna za naszą wschodnią granicą potwierdziła niewątpliwie jedno. Zaawansowany, nowoczesny sprzęt w odpowiednich rękach jest dużo więcej wart niż zwykła przewaga liczebna. I choć możliwe, że konflikt nareszcie zakończy się jakąś formą pokoju, intensywne negocjacje w końcu trwają, to im dłużej to wszystko się ciągnie, tym gorsza jest sytuacja Rosji. A będzie im jeszcze trudniej, bo Ukraina mimo pewnych problemów z sojuszami intensywnie się dozbraja i kupuje coraz to potężniejsze jednostki. W jakie technologie zainwestowali? Z czego niebawem będą korzystali na polu walki? Za kilkanaście minut wszystko powinno być jasne. Zacznijmy od sił powietrznych. Lotnictwo, jakby nie patrzeć, odgrywa kluczową rolę w tym konflikcie i nic dziwnego, że Ukraina wykłada tu na stół ogromne pieniądze. Rosja ma wciąż w tym aspekcie przewagę, ale po dotarciu na front myśliwców F-16 i Mirage 2000 balans sił na niebie zaczyna się zmieniać powoli na korzyść Ukrainy. Dowodem na to mogą być nagrania, jakie w ostatnich miesiącach regularnie pojawiają się w mediach społecznościowych, pokazujące naloty na pozycje Rosjan. Wygląda też na to, że Moskwa będzie miała w tej kwestii tylko i wyłącznie coraz większe problemy. Dopiero co usłyszeliśmy przecież o współpracy Ukrainy ze Szwecją, w ramach której w najbliższych latach, począwszy od 2026 roku, do Kijowa zaczną przylatywać myśliwce Gripen. Ukraina planuje zakup nawet 150 takich maszyn, które dziś są jednymi z najbardziej wszechstronnych i zabójczych samolotów współczesnego pola walki. JAS-39 Gripen to lekki, jednosilnikowy i wielozadaniowy myśliwiec produkowany przez szwedzki koncern Saab. Historia tej konstrukcji sięga lat 70., gdy Szwecja postanowiła wymienić starzejące się już samoloty Saab 35 Draken i Saab 37 Viggen na nowszą maszynę. Według założeń nowy myśliwiec miał być m.in. przystępny cenowo i faktycznie taki jest. Godzina lotu kosztuje tu zaledwie niecałe $5000. Kolejnymi warunkami było to, aby maszyna mogła latać z prędkością ponad 2 machów oraz dysponowała zdolnością do startowania z krótkich pasów startowych. Efektem tych prac jest doskonała maszyna, w której, co ciekawe, celowo obniżono stabilność lotu. W kontroli nad Gripenem pilotowi pomaga więc cyfrowy system fly-by-wire, a obniżona stabilność jednostki zwiększa jednocześnie jej zwrotność. Skrzydła w układzie Delta zwiększają z kolei siłę nośną. Myśliwiec można też zatankować i uzbroić do misji typu powietrze-powietrze w zaledwie 10 minut lub w 20 minut do misji typu powietrze-ziemia. W najnowszej obecnej wersji E, którą kupi Ukraina, jest to już pełnoprawny myśliwiec generacji 4+, wyposażony w większy kadłub, lepszy silnik, zwiększony udźwig uzbrojenia, nowy kokpit i awionikę, ultranowoczesny radar typu AESA oraz systemy do prowadzenia wojny elektronicznej, dziś absolutnie kluczowe. Mówiąc krótko, Kijów wybrał naprawdę topową konstrukcję, która, wszystko na to wskazuje, będzie w przyszłości stanowić kręgosłup jego powietrznych sił. Ale ukraińskie wojsko przechodzi prawdziwą metamorfozę nie tylko w powietrzu, ale także i na ziemi, zwłaszcza w obszarze dywizji pancernych. W 2023 roku Ukraina podpisała porozumienie o bliskiej współpracy z firmą Rheinmetall, w ramach której do Kijowa najprawdopodobniej trafi już niebawem czołg KF-51 Pantera, oficjalnie zaprezentowany zaledwie kilka lat temu. Opisując Panterę, koncern Rheinmetall określa ją mianem radykalnie nowego czołgu, który ma łączyć w sobie ogromną siłę ognia z niezwykle rozbudowanymi systemami obronnymi, w pełni cyfrowymi rozwiązaniami dla załogi oraz wsparciem dla automatyzacji jej pracy. Podstawowym uzbrojeniem Pantery będzie gładkolufowe działo kaliber 130 mm o połowę większym zasięgu niż 120 mm działo w Leopardzie 2 i dużej szybkostrzelności dzięki w pełni automatycznej ładownicy na 20 sztuk amunicji. Działo obsłuży też pociski kinetyczne nowej generacji oraz wielozadaniową amunicję wybuchową. Czołg otrzymał także i kilka różnych warstw obronnych: pasywną, aktywną i reaktywną. Przede wszystkim jest to jednostka projektowana w taki sposób, aby w ogóle unikać wrogiego ostrzału i jako pierwsza ma zniszczyć wroga. Jeśli to się nie uda, do akcji wchodzą systemy obronne na czele ze specjalnym opancerzeniem chroniącym czołg przed atakami z góry, czyli tam, gdzie zazwyczaj czołgi mają najsłabsze opancerzenie, z czego korzystają np. wyrzutnie Javelin atakujące pojazdy właśnie z tej strony. Pantera będzie miała też trzyosobową załogę, a każde ze stanowisk może obsługiwać czujniki lub uzbrojenie maszyny, dzięki czemu załoga może błyskawicznie wymieniać się zadaniami. Stanowiska będą w pełni skomputeryzowane i wyposażone w kolorowe wyświetlacze LCD. Producent dodaje, że w przyszłości ma powstać także i zdalnie sterowana wersja czołgu, choć tu oczywiście nie wiemy, czy trafi ona także na wyposażenie ukraińskiej armii. A co z mniejszymi pojazdami? Ukraina inwestuje także i w nowoczesne, zaawansowane wozy dla piechoty. Podstawowym modelem zostanie KF-41 Lynx, również od wspomnianej już firmy Rheinmetall, która pod koniec 2024 roku otworzyła w Ukrainie swoją pierwszą fabrykę. KF-41 Lynx to nowoczesny bojowy wóz piechoty wyposażony w silnik o mocy 1140 koni mechanicznych, dzięki któremu może rozwinąć prędkość do 70 km na godzinę oraz ma zasięg około 500 km na jednym tankowaniu. Dzięki zaawansowanemu zawieszeniu pojazd sprawdzi się także i w trudnym terenie, a modułowy system opancerzenia pozwala dostosować poziomy ochrony do wymagań danej misji. Dodatkowym atutem jest możliwość wyposażenia pojazdu w aktywny system obrony Rheinmetall ADS, co podnosi bezpieczeństwo załogi. Na razie nie wiemy, ile maszyn tego typu chce Kijów kupić, ale nieoficjalnie mówi się nawet o kilkuset egzemplarzach. Co ważne, pojazd już od początku 2025 roku przechodzi testy w Ukrainie i niewykluczone, że niedługo z fabryki Rheinmetall zaczną wyjeżdżać pierwsze maszyny, które faktycznie trafią do ukraińskich żołnierzy. Myśliwce Gripen, czołgi KF-51 i wozy Lynx to zdecydowanie najbardziej medialne wzmocnienie ukraińskiej armii, które powinny wyposażyć ją w najbliższych latach, ale warto też pamiętać o innych systemach bojowych. Ukraina chce przecież zainwestować miliardy dolarów w systemy obrony przeciwlotniczej Patriot, już produkuje własne pociski manewrujące o zasięgu ponad 1000 km i w najbliższych latach na pewno będzie tylko zwiększać własne możliwości w tym zakresie. Nie zapominajmy także o działaniach w rejonie Morza Czarnego. Dzięki morskim dronom kamikadze Ukrainie udało się odeprzeć od swoich brzegów flotę czarnomorską. Ukraińscy inżynierowie cały czas opracowują także nowe wersje tego typu bezzałogowców, które dysponują coraz to większymi bojowymi możliwościami i mogą już nawet atakować rosyjskie śmigłowce oraz inne cele powietrzne. Ukraina w ostatnim czasie rozpoczęła także i produkcję dronów Octopus do bardziej tradycyjnych zastosowań.
Choć nie są one wybitnie zaawansowane, są bardzo skuteczne w tym, do czego mają służyć, czyli do walki z rosyjskimi odpowiednikami szachedów. I to za ułamek ceny rosyjskich maszyn. Wojna to w końcu także i ekonomia, a możliwość eliminowania kosztownych wrogich celów za niewielkie pieniądze ma ogromną wartość. To oczywiście nie wszystkie nowe technologie, w które Ukraina w najbliższym czasie z pewnością zainwestuje, ale to niewątpliwie te najistotniejsze. Wraz z postępami wojny z pewnością na front będą trafiać i kolejne sprzęty i maszyny, a gdy ta w końcu się zakończy, no nie wyparują one przecież, zostaną na wyposażeniu ukraińskiej armii, czyniąc ją w praktyce jedną z najlepiej wyposażonych na świecie. Losy tego konfliktu mogą potoczyć się różnie, ale co do jednego w Polsce chyba wszyscy nasi rodacy powinni być zgodni, oby Rosja ugrała na nim jak najmniej.